Kaido, młody chłopak z wioski w górach, urodził się ze świadomością marzyciela i ambicją uczonego. Zawsze wierzył, że poprzez wiedzę może zmienić swoje życie. Jednak, mimo że się uczył i starał, jego wysiłki wydawały się tkwić w niekończącym się cyklu stagnacji. Frustracja narastała, jakby czas działał przeciwko niemu. Wtedy postanowił poszukać czegoś poza książkami. Mądrości mistrza Zen, kogoś, kto rzekomo posiada odpowiedzi, których książki nie mogły dostarczyć. Spotykając mistrza Zen, Kaido poczuł mieszankę ulgi i nadziei. Spokojna obecność mistrza kontrastowała z wewnętrzną niepewnością młodego człowieka. Mistrz, spoglądając na niego badawczo, szybko zrozumiał, że problem Kaido sięgał głębiej niż brak wiedzy. Była to wewnętrzna walka, cicha bitwa, którą trzeba było wygrać, zanim możliwe były jakiekolwiek zewnętrzne zwycięstwa. To spostrzeżenie rozpaliło w Kaido coś na kształt latarni w ciemności, wskazującej na nowy początek. Jednak mistrz jeszcze nie ujawnił prawdziwych przeszkód, które Kaido musiał pokonać. Ciekawość Kaido stała się jego największym napędem i postanowił podążać ścieżką wytyczoną przez mistrza Zen. Jak sam mistrz ostrzegł, nie miała to być łatwa droga. Aby osiągnąć sukces, do którego tak bardzo dążył, musiał stawić czoła temu, co było najbliżej, a jednocześnie najbardziej ukryte, swoim własnym lękom i słabościom. Właśnie wtedy mistrz wprowadził trzech wewnętrznych wrogów, którzy blokowali sukces Kaido. Mistrz Zen wyjaśnił, że sukces jest blokowany przez trzech wewnętrznych wrogów, z których każdy jest bardziej podstępny od poprzedniego. Pierwszym z nich był strach przed porażką, wiecznie obecny cień unoszący się nad marzeniami Kaido. Ten strach sprawiał, że wahał się przed podejmowaniem ważnych decyzji, jakby zawsze spodziewał się najgorszego. Mistrz wyjaśnił, że strach działa jak bariera, zamieniając wyzwania w niemalże nie do zniesienia ciężary. Kaido zaczął postrzegać tego wroga jak ciężki kamień na swoich plecach, który niósł, nie zdając sobie nawet sprawy. Następnie pojawił się drugi wróg – brak dyscypliny. Był to powód jego niedotrzymanych obietnic, niedokończonych książek i źle spożytkowanych nocy. Dyscyplina była w rzeczywistości dźwignią postępu, ale Kaido często rezygnował z jej uruchamiania. Bez niej jego intencje były rozproszone jak liście na wietrze. Mistrz Zen z lekkim uśmiechem sprawił, że Kaido zrozumiał, iż dyscyplina nie polega na sztywności, ale na zaangażowaniu w własny rozwój. Wreszcie mistrz wspomniał o trzecim wrogu – samozadowoleniu. To był najbardziej przebiegły ze wszystkich, ukrywający się pod postacią chwilowego zadowolenia.
Kaido zdał sobie sprawę, że w wielu sytuacjach zadowalał się mniejszym, niż był zdolny osiągnąć, z obawy przed opuszczeniem strefy komfortu. Był to jak kamień, który z racji swojej znajomości stawał się częścią jego ścieżki. Mistrz zrobił pauzę i spojrzał w oczy Kaido, budząc w nim pragnienie pozbycia się tego ciężaru, by móc ruszyć naprzód. Teraz kluczem było nauczenie się, jak przezwyciężyć te wewnętrzne przeszkody. Gdy trzej wrogowie zostali zidentyfikowani, mistrz Zen zaczął kierować Kaido, jak ich pokonać. Najpierw nauczył go, że odwaga to nie brak strachu, lecz decyzja, by iść naprzód pomimo niego. Kaido nauczył się wtedy konfrontować swoje niepewności, jak ktoś, kto przygotowuje się do nieuniknionej walki. Każdy krok naprzód wydawał się lżejszy, jakby kamień strachu stopniowo się rozpadał. Odwaga według mistrza była początkiem każdej wielkiej zmiany. Konsekwentny wysiłek był drugim istotnym nauczaniem. Mistrz wyjaśnił Kaido, że dyscyplina nie powstaje z dnia na dzień, ale poprzez małe, codzienne akty. Kaido zrozumiał, że sukces to nie wydarzenie, ale proces. Zaczął stosować tę lekcję w swojej rutynie, tworząc nowe nawyki i kultywując nową wolę rozwoju. Wysiłek był teraz postrzegany jako niezbędne narzędzie, a nie ciężar do zniesienia. Na koniec pragnienie rozwoju stało się motorem, który popychał Kaido na nowy poziom zrozumienia. Odkładając samozadowolenie na bok, zaczął dostrzegać jaśniejszą i mniej ograniczoną przyszłość. Mistrz, zawsze czujny, zachęcał go do utrzymania tego pragnienia żywym, bo to właśnie ono miało otworzyć drzwi do możliwości, które wcześniej wydawały się nieosiągalne. Droga do sukcesu nie była już zablokowana, ale wciąż było wiele do odkrycia. Kaido zrozumiał, że prawdziwy sukces nie tkwi jedynie w wynikach zewnętrznych, ale w wewnętrznej przemianie, którą przeszedł. Z odwagą, by stawić czoła swoim lękom, dyscypliną, by wytrwać i ciągłym pragnieniem rozwoju, zbliżał się coraz bardziej do swojego celu jako uczony. Ta podróż jednak dopiero się zaczyna. Wciąż jest wiele do odkrycia i pokonania, a to właśnie ta nieustanna ewolucja definiuje prawdziwego zwycięzcę. Aby śledzić tę inspirującą historię i inne wartościowe lekcje, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego rozdziału tej transformacyjnej podróży.